Ahoj, witajcie, Rolly, portal SEGA-SKY wita Was ponownie, tak jest. W kolejnym epizodzie wideo będzie to gra nad Konami na konsoli Sega Dreamcast, tak, bo oczywiście po raz kolejny na niej gramy. I będzie to strzelanina symulator Airforce Delta. Latamy, e, można powiedzieć, myśliwcem. E, jeżeli lubicie tego typu gry symulacyjno-arcade'owe, bo tutaj też tutaj troszkę mamy oczywiście, można powiedzieć, takiego feelingu znanego z automatów. Seria Aero Dancing, seria Ace Combat, jeżeli są Wam bliskie, to myślę, że i tutaj będziecie chcieli sprawdzić Airforce Delta, jak to wygląda na Makaronie, jak to wygląda na Dreamcastie, jak się w to gra. Co ciekawe, zanim przejdziemy do samej gry, to jeszcze coś Wam powiem. A co chciałem Wam powiedzieć? A to, że Airforce Delta, no niestety już tak, jeżeli popatrzyliście, mieliście styczność z serią Aero Dancing, Aero Wings od C R I, obecnie jest to marka, którą tak naprawdę przejęła Sega po upadku C R I, po przejęciu C R I, C S K. Aero Dancing po prostu w wersji Dreamcastowej, oczywiście tych kilku części, które mamy też na Dreamcastie, w szczególności Aero Dancing i które też znajduje się na Allegro do kupienia i jest też recenzja na portalu Sega-Sky. No, Airforce Delta wypada bardzo blado. Nie jest źle, ale wypada dużo, dużo słabiej. Graficznie przede wszystkim oczywiście. To zobaczmy jeszcze drugi etap. Myśliwce mają mniej poligonów niż w serii właśnie Aero Dancing. Będę tutaj często to porównywał oczywiście. I za chwilkę później też troszkę dowiecie się więcej już podczas samego gameplayu.
A dlaczego zdecydowałem się, żeby pokazać Wam Airforce Delta? A dlatego, że gra standardowo nie gryba, nie działa, przepraszam, w, try-, w trybie V G A. Dzięki po raz kolejny pracy tapamn, tapamn, <laughs> ciężko mi odmienić tą jego ksywę, na niego nikt. Mamy możliwość właśnie hack i w końcu zagrania w tą grę w najwyższej jakości obrazu. Bardzo dziękujemy i zaczynamy. Zrobimy sobie tryb troszkę bardziej easy, żebyśmy mogli troszkę bardziej też nacieszyć się właśnie z samej zabawy. Chyba coś tutaj widzę, że bardzo jakieś fikcyjne lokalizacje typu właśnie Republika Javaliarów, prowincja, o Jezus Maria, Akonian, matko. Historia dość dziwna, historia fikcyjna z tego wynika, świat i otoczenie nieistniejących państw, nieistniejących też chyba i kontynentów nawet. Oczywiście my przechodzimy do elitarnej jednostki Delta Corps. No i od razu zaczyna się tutaj misja, nie ma za dużego wyboru, nie ma trybów. Kolejny, można powiedzieć, aspekt, w którym Aero Dancing, gdzie ma tam multum do wyboru trybów zabawy, plus też tryb dla dwóch graczy. Tu niestety od razu akcja, od razu zaczynamy samą zabawę bez jakiegokolwiek możliwości przejrzenia właśnie trybów zabawy. Kolory są dużo też ciemniejsze, otoczenie też ma mniej poligonów niż ten świat, który się pojawia w serii Aero Dancing, Aero Wings. I już zaczynamy pierwszą misję. Mamy też możliwość, widzę, chyba podkręcenia czasu. Będzie chyba też możliwość później kupowania kolejnych samolotów, kolejnych myśliwców i chyba też upgrade'u, z tego co pamiętam, samych właśnie jednostek naszych bojowych. Tak jest.
Co my tutaj mamy w sklepie? A nic. Nasz myśliwiec. Ok, nie można sprzedać. Dość średnie parametry, jak widzimy. Szybkość, siła, obrona i mobilność mamy w opcjach. Jest troszkę też statystyk, widzę. Ok. Zestrzelenie kilku wrogów, kilku wrogich jednostek. I taka to będzie pierwsza misja. Więc tutaj graficznie, jeśli chodzi o świat, otoczenie, etapy. Też troszkę mamy tutaj mgły, szkoda. Steruje się bardzo podobnie jak do, na Aero Dancing.
Nie ma też możliwości zmiany kamery niestety. No, tutaj kolejny znowu plus dla serii Aero Dancing. Tam mamy do wyboru kilka kamer. Bardziej też arcade'owo się gra niż symulacyjnie. To nie znaczy, że to jest akurat minus oczywiście. Nie miałem jakiegoś większego problemu. No niestety tylko, jak widzicie, widok taki stricte już z innych perspektyw jest tylko na powtórce. Szkoda. Gdzieś coś czytałem o jakichś kodach. Możliwe, że jest możliwość innego widoku. Ale to już musieliście, musicie sami wypatrzeć już we własnym zakresie, czy będzie taka możliwość. Coś mi tak dziś świta, ale nie jestem pewien ręki, a i nawet paluszka sobie za to uciąć nie dam. Wszystko na szczęście jest fajne, płynne, widzę, że śmiga w sześćdziesięciu F P S-ach, aczkolwiek te ilości poligonów, takie też troszkę gorsze tekstury na samolotach, no jeżeli już graliście właśnie w takie gry jak Aero Dancing, mamy jeszcze do wyboru Propeller Arena czy Iron Ace, no tamte tekstury są zdecydowanie bardziej szczegółowe, bardziej dokładniejsze, bardziej kolorowe i realistyczniejsze, realistyczne niż w serii Airforce Delta. Może tych gier troszkę mamy, no tutaj seria Aero Dancing, w której części jest dość sporo oczywiście, wiedzie prym Aero Dancing, Aero Wings, znana w Europie pod taką nazwą. No i pierwsze podsumowanie pierwszej misji. Całkiem nieźle wyszło, jeżeli chodzi o pieniążki. Mogłem troszkę bardziej poprawić skuteczność, bo kilka strzałów miałem niecelnych, za szybko po prostu je oddałem. Więc wiecie już, na co zwrócić uwagę.
Druga misja, widzę, że w City of Naxos e, będziemy mieli do zniszczenia dwa okręty prawdopodobnie. Czy mamy już coś w sklepie? Mamy. Za sto dwadzieścia tysięcy drugi jakiś do kupienia. Możemy go kupić. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Chciałbym wam też właśnie pokazać jak najwięcej z samej gry, więc jeżeli mamy taką możliwość, czemu nie? A myśliwiec, no, na kolana nas nie rzuca. I tutaj też nie wiem, czy te myśliwce są w oczywiście wersji takiej licencjonowanej, prawdziwej, w przypadku serii Aerodance. I znowu zwycięzcy, wszystkie myśliwce były jak najbardziej odwzorowywane na tych istniejących oczywiście. Ten cały aircraft. Widzicie, można sobie też sprawdzić statystyki. Akurat chciałem wam pokazać po prostu, jak już coś wykonam. Tak, widzę, że są okręty, dużo samolotów, dużo jednostek wodnych. No, troszkę tutaj tego jest. Główny cel oczywiście jednostki morskie. No, tu już troszkę bardziej te kolory żywe. Mamy pierwszy strzał, pierwsze zniszczenie. Troszkę ten statek się gorzej. Statek, samolot gorzej steruje nim, pilotuje go. Będzie przez chwilkę namierzany. I pod spustami oczywiście przyspieszenie, zwolnienie naszego pojazdu latającego. Też troszkę się zamotałem. Ostrzał ze statku.
Jednostrzałowi na szczęście. Uuu! Ależ to było ryzykowne. Myślę, że powtórka będzie całkiem fajna z tego. Su trzydzieści cztery, czyli można powiedzieć, że rosyjskie bodajże. Troszkę odjadę, bo trochę mnie coś tutaj namierzało. Próbuję namierzyć jeszcze ten okręt. Gdzieś sobie tutaj pewnie pływa. Grzecznie. Dostałem.
No tutaj troszkę muszę się skupić. A, czyli jednostki morskie tylko. Bardzo fajnie. Nie musiałem się skupić bezpośrednio na myśliwcach przeciwników, myśliwców, myśliwcach wrogów. Zobaczmy jeszcze tą powtórkę, gdzie właśnie zleciałem tak desperacko po, można powiedzieć, niskim poziomie lotu. No, mam mieszane uczucia, wam powiem szczerze. Gameplay jest solidny. Można sobie naprawdę fajnie postrzelać, aczkolwiek brakuje trybu dla dwóch graczy, brakuje naprawdę mocniejszego silnika graficznego. Nie ma też możliwości zmiany kamery. Nie ma trybów. No, ciężko mi jest ocenić tą grę tak naprawdę, patrząc z perspektywy właśnie serii Aero Wings, Aero Dancing, czy nawet Propeller Arena albo Iron Ace. Tam gdzieś jednak to wszystko jakoś się lepiej troszkę prezentowało. Na pewno gra spodoba się wszystkim fanom właśnie takich, można byłoby powiedzieć, symulatorów, ogólnie po prostu lotów. I na pewno zainteresuje no, dość sporą rzeszę graczy Dreamcastowych, ale musicie mieć po prostu na uwadze, że są gry lepsze, o których właśnie już powiedziałem kilka słów. Dźwiękowo, systemowo też jest naprawdę porządnie, nie można się przyczepić, jeżeli chodzi o wybuchy, efekty jakieś tam światła i tak dalej. No ale jak widzicie, no jednak ta grafika, szczególnie na zbliżeniach, chyba specjalnie też między innymi do tego właśnie zrezygnowano z trybu V G A. No, troszkę kuje w oczy, kuje w oczy. Jeżeli chodzi o otoczenie, jest dużo lepiej. Ach, to był ten właśnie fajny efekt, gdzie uderzyłem i odleciałem szybko do góry. Z daleka, z daleka jest zdecydowanie lepiej, jeżeli chodzi o efekty wizualne. Ale miło, miło jest zobaczyć tą grę właśnie w trybie V G A z odblokowanym, zhakowanym Przez właśnie naszego tutaj kolegę Tapam, Tapam. Odmieńcie mi to w jakiś normalny sposób, błagam was. Jest też już kolejna podobnież dawka produkcji haków, które złamią kolejne gry. Czekamy oczywiście na następny tytuł. A jeżeli chodzi o symulatory lotów, mogę, mogę polecić tę grę, aczkolwiek tak jak wspomniałem, pamiętajcie, że na rynku Dreamcastowym są lepsze tytuły. Także Konami mogliście się troszkę bardziej postarać, jak i w większości tytułów, które dawaliście na makarona, a że nie daliście piłeczki żadnej. Wstyd, wstyd. Dobrze, kochani, to ja bardzo wam dziękuję za uwagę. Jeżeli chcecie, zostawcie jakiś komentarz, który z symulatorów lotów, która z gier, gdzie mamy myśliwce, samoloty ogólnie do wyboru, podoba wam się najbardziej, albo chcielibyście zobaczyć jeszcze na kanale. Zostawiajcie komentarze, zostawiajcie łapki w górę, wpadajcie na Twittera, wpadajcie na forum portalu Sega Sky. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. No i do zobaczenia pewnie niedługo w kolejnym epizodzie wideo na naszym kanale. Trzymajcie się serdecznie, pozdrawiam, wakacyjnie, hej!